Na tej lekcji opowiem Ci, jakie były etapy ewolucji człowieka, jakie części świata zasiedlali współcześni ludzie i w jaki sposób zdobywali pożywienie. Zapraszam! Jak już wiesz, prehistoria to okres w dziejach człowieka, który trwał do wynalezienia pisma i powstania pierwszych źródeł pisanych. Wiedza o tej epoce opiera się na źródłach archeologicznych, czyli na wszelkich materialnych śladach działalności człowieka. Czasem będą to pozostałości całych osad lub groby, a czasem jedynie pojedyncze przedmioty, takie jak narzędzia, broń czy ozdoby. Prehistorię podzielono na trzy epoki, a za kryterium podziału przyjęto surowiec, jaki wykorzystywano do wyrobu narzędzi. Mamy więc epokę kamienia, epokę brązu i epokę żelaza. Epokę kamienia dzieli się na najstarszą epokę zwaną paleolitem, trochę młodszy jest mezolit i najmłodszy neolit. W epoce brązu człowiek nauczył się wyrabiać narzędzia ze stopu miedzi i cyny, czyli z brązu. Jeśli chodzi o chociażby szacunkowe daty poszczególnych epok, to jest to trudne do ustalenia i dokonywało się w różnym czasie w różnych częściach świata. Jeśli chodzi o ziemie polskie, to neolit rozpoczął się około 4500 roku przed naszą erą. Epoka brązu około 1800 roku przed naszą erą, a epoka żelaza około 700 roku przed naszą erą. Zatrzymajmy się w tym miejscu, bo pokrótce chcę opowiedzieć Ci o pewnej ważnej postaci, którą jest Karol Darwin. Był on brytyjskim przyrodnikiem i geologiem. Bardzo przysłużył się badaniom dotyczącym pochodzenia człowieka. W 1859 roku opublikował dzieło pod tytułem O powstaniu gatunków drogą doboru naturalnego. Przedstawił w niej wyniki swoich pięcioletnich badań, jakie prowadził podczas podróży morskiej dookoła świata. Darwin jest twórcą teorii ewolucji, która początkowo wzbudzała wiele kontrowersji, ale ostatecznie stała się podstawą współczesnej biologii. Dzięki teorii Karola Darwina odkryto, że człowiek rozwinął się na drodze ewolucji, która trwała miliony lat. Określamy ją mianem antropogenezy. Podczas niej zmieniał się wygląd człowieka. Stawał się on coraz wyższy, jego postawa była coraz bardziej wyprostowana, skóra mniej owłosiona, a mózg coraz większy. To Sahelantrop. Prawdopodobnie był jednym z pierwszych hominidów, czyli człowiekowatych. Poruszał się on na dwóch nogach i żył na naszej planecie 7,2 do 6 milionów lat temu. To ardipitek żyjący 4,4 miliona lat temu. Badania wykazały, że żył głównie w lasach, świetnie wspinał się po drzewach i był stworzeniem dwunożnym.
Australopitek. Jego szczątki odnaleziono w południowej i wschodniej Afryce. Co ciekawe, był on pierwszym hominidem, który nauczył się korzystać z prostych narzędzi, takich jak kije, kamienie czy kości. Żył 4,2 do 1,78 miliona lat temu. Człowiek uzdolniony, czy też człowiek zręczny, po łacinie Homo habilis. Z wyglądu był podobny do Australopiteka, ale to, co go wyróżniało, to umiejętność wytwarzania bardziej złożonych narzędzi. Żył od 2,3 do 1,7 miliona lat temu. Człowiek wyprostowany, czyli Homo erectus, miał znacznie bardziej wyprostowaną sylwetkę i większą pojemność mózgoczaszki. To on według badaczy dokonał jednego z największych osiągnięć w dziejach ludzkości, a mianowicie nauczył się posługiwać ogniem. Przypuszcza się, że początkowo podtrzymywał on ogień, jaki zapłonął po uderzeniu pioruna, a dopiero potem nauczył się używać krzemienia. Dodatkowo wytwarzał on ubrania ze skór zwierzęcych. To wszystko umożliwiło mu ekspansję poza Afrykę i osiedlenie się na terenach chłodniejszych, czyli w Europie i w Azji. Żył on od 1,9 miliona do 143 tysięcy lat temu. Neandertalczyk. On także potrafił wyrabiać proste narzędzia, dzięki czemu mógł polować nawet na duże zwierzęta. Naukowcy twierdzą, że potrafił mówić, a także znaleziono dowody na to, że grzebał swoich zmarłych. Neandertalczyk żył od 250 do 24 tysięcy lat temu. I w końcu mamy człowieka rozumnego, po łacinie Homo sapiens. Wyewoluował on z gatunku Homo erectus. Pojawił się on w Afryce jakieś 300 tysięcy lat temu, skąd rozprzestrzenił się niemal na cały świat. Do gatunku Homo sapiens sapiens należy także współczesny człowiek. Migrację praludzi przedstawia ta mapa. Widzimy, że człowiek z Afryki dotarł najpierw na Bliski Wschód, do Azji Wschodniej, do Europy, Australii, a w końcu także do Ameryki Północnej i Południowej. To malowidło z jaskini Lascaux we Francji. Naukowcy szacują, że powstało około 18 tysięcy lat temu. Przedstawiono zwierzęta, głównie tury, jelenie, żubry i konie. Jest to dowód na stosunkowo duże umiejętności techniczne ludzi z epoki paleolitu, a także świadczy o ich poczuciu piękna. Początkowo ludzie zdobywali pożywienie dzięki zbieractwu i łowiectwu. Taki styl życia wymuszał na nich stałe przemieszczanie się w poszukiwaniu dogodnych terenów, czyli prowadzili oni koczowniczy tryb życia. Budowali prowizoryczne obozowiska. Mężczyźni polowali, a kobiety zajmowały się zbieractwem. Z czasem ludzie nauczyli się uprawiać rośliny i zaczęli hodować zwierzęta, w związku z czym ich styl życia zmienił się na osiadły. Było to tak duże i brzemienne w skutkach, że nazwano to rewolucją neolityczną. Oczywiście miało to miejsce w różnym czasie i w różnych częściach świata, o czym świadczą informacje zawarte w tabelach. Najwcześniej jednak rozpoczął się na Bliskim Wschodzie, na obszarze zwanym Żyznym Półksiężycem.
Chodzi tu o pas górzystych i urodzajnych ziem rozciągających się od Doliny Nilu w Egipcie przez Palestynę, Syrię, aż do dorzecza Tygrysu i Eufratu. Ludzie osiedlali się w dobrze nawodnionych dolinach rzek. Dzięki obfitości pożywienia następował gwałtowny wzrost liczby ludności. Budowano osady stałe. Taką bardzo starą i najlepiej zbadaną osadą rolniczą z tamtych czasów jest znane z Biblii Jerycho, czyli współczesne Tell es-Sultan, położone w Palestynie. Założono je około 8350 lat przed naszą erą. Zajmowało obszar 4 hektarów, ale nie wiadomo, ile ludzi mieszkało w tej osadzie. Naukowcy szacują, że mogło to być od 800 do nawet 3,5 tysiąca osób. Jerycho było otoczone kamiennym, 5-metrowym murem, a domy budowano z cegły suszonej na słońcu. Ludzie zajmowali się głównie rolnictwem. Nie znaleziono tam pozostałości wytwórczości rzemieślniczej. To osada Catal Huyuk, położona w dzisiejszej Turcji. Założono ją około 7400 roku przed naszą erą. Mogło tam żyć nawet do 10 tysięcy osób. Mieszkańcy poza rolnictwem i hodowlą produkowali narzędzia, ceramikę, zajmowali się tkactwem i obróbką metali. Narzędzia, jakie odnaleziono, świadczą o dużych umiejętnościach rzemieślników. Są one wykonane najczęściej z obsydianu, to taka skała pochodzenia wulkanicznego, ale też z krzemienia. Interesujące jest to, że nie było tam ulic ani murów. Zamiast tego cała osada składała się z wielu przylegających do siebie domów. Ich ściany wznoszono z kamienia, gliny i suszonej na słońcu cegły. Ponadto bielono je wapnem. Stropy wykonywano z drewnianych belek, na których kładziono maty z trzciny, a to wszystko pokrywano warstwą gliny. Wejście znajdowało się na dachach, a do środka schodziło się po drabinie. Otwory drzwiowe między pomieszczeniami w obrębie jednego domu miały zaokrąglone narożniki. Wewnętrzne ściany domów pokrywały malowidła. Przedstawiały abstrakcyjne wzory, wizerunki dzikich zwierząt lub sceny z polowań. Jako że światło do wnętrza domów wpadało przez otwór wejściowy i nieliczne małe okienka, rzemieślnicy, by mieć więcej światła, pracowali na zewnątrz, na dachach. Były też zagrody dla zwierząt, które przylegały do ścian zabudowy osady. Odkryto tu ponad 40 budowli religijnych, co świadczy o bogatym życiu duchowym tamtejszych ludzi. Znaleziono tu niewielką figurkę przedstawiającą boginię matkę. Siedzi ona na tronie utworzonym przez dwa lamparty. Może to być nawiązanie do wierzeń religijnych, a z drugiej strony może to świadczyć o wysokiej pozycji społecznej kobiet w ówczesnym społeczeństwie. W związku z tym, że zarówno Jerycho, jak i Calat Uyuk bardzo różnią się od innych osad tamtych czasów, czasem nazywa się je pierwszymi miastami.
Konsekwencją rewolucji neolitycznej było mniejsze uzależnienie ludzi od natury. Dodatkowo napędzało to postęp techniczny. Stale udoskonalono narzędzia rolnicze. Motykę do spulchniania ziemi z czasem zastąpiło radło ciągnięte przez woły. Powstały także pierwsze kamienne żarna, którymi mielono ziarna zbóż. To Stonehenge, najsłynniejszy kamienny krąg. Powstał on na terenie dzisiejszej Anglii w trzecim i drugim tysiącleciu przed naszą erą. Do końca nie znamy jego funkcji. Być może chodziło o obserwacje astronomiczne lub może powstał na cele kultu religijnego, który miał związek z ruchami ciał niebieskich. A może chodziło o kult zmarłych. Takie i inne budowle megalityczne powstawały na całym świecie. Łączy je to, że wznoszono je z nieobrobionego kamienia i nie używano przy tym zaprawy murarskiej. Jak wiesz, pierwsi ludzie swoje narzędzia wykonywali z kamienia. Potem na terenach Półwyspu Bałkańskiego w V tysiącleciu przed naszą erą zaczęto wykonywać przedmioty z miedzi. Przełomem było odkrycie dokonane przez rzemieślników z Bliskiego Wschodu. Zauważyli oni, że gdy do miedzi dodać cynę, otrzymuje się twardszy stop zwany brązem. Z tego nowego surowca zaczęto produkować narzędzia, ozdoby i lepszą broń. Mówimy wtedy o epoce brązu. Również na Bliskim Wschodzie pod koniec drugiego tysiąclecia przed naszą erą dokonano kolejnego odkrycia. Zaczęto wytapiać żelazo. Był to proces znacznie trudniejszy niż pozyskanie brązu, a to dlatego, że konieczna była bardzo wysoka temperatura. Ale narzędzia i broń produkowane z żelaza były znacznie twardsze i bardziej wytrzymałe niż przedmioty z brązu. Kolejną zaletą żelaza jest to, że rudy żelaza są znacznie powszechniejsze niż metale, z których produkowano brąz. Tak zaczęła się epoka żelaza, która trwa do dziś dzień. Ciekawostka. To wykonany z brązu wózek z Trundholm. Ma on sześciokołowe podwozie, na którym umieszczono wizerunek konia i pozłacaną tarczę symbolizującą słońce. Prawdopodobnie był on wykorzystywany do obrzędów religijnych ku czci słońca. Zapamiętaj najważniejsze. Prehistoria obejmuje dzieje człowieka do momentu wynalezienia pisma. Na podstawie kryterium surowca, z którego wykonano narzędzia, dzieli się na trzy epoki: kamienia, brązu i żelaza. Ich daty krańcowe są różne na poszczególnych obszarach. Człowiek rozumny, Homo sapiens sapiens, ukształtował się 200 tysięcy lat temu. W procesie ewolucji kluczowe były zmiana sylwetki na pionową, korzystanie z narzędzi, ich doskonalenie oraz opanowanie metod rozpalania i podtrzymywania ognia. Rewolucja neolityczna, czyli przechodzenie od wędrownego trybu życia do osiadłego, rozpoczęła się około 10 tysięcy lat przed naszą erą na obszarze żyznego półksiężyca. Wiązała się ona z podjęciem upraw zbóż i hodowli zwierząt oraz wznoszeniem trwałych osad. Mieszkańcy części z nich trudnili się również handlem i rzemiosłem. W czwartym tysiącleciu przed naszą erą na Bliskim Wschodzie opanowano metody produkcji narzędzi z brązu, stopu miedzi i cyny, a pod koniec drugiego tysiąclecia przed naszą erą z żelaza.